Cześć, kolejny szybki live'ik z rana. Tym razem bardzo teoretycznie prosty temat. iPhone sześć S i wymiana baterii. A dlaczego chciałem coś takiego pokazać? Ze względu na to, co jest do góry, czyli to. A to to jest nowy setup. Powiedzmy nowy setup. Ogarnąłem sobie, zamieniłem aparaty, to co widzieliście poprzednio, i mogę sobie teraz czarować, jak działa, bo czasami nie działa. Niestety to coś łączy się po Bluetoothie i to często nie działa. Nie wiem, o co chodzi. Nie rozgryzłem tego jeszcze do końca. O, zadziałało. I mogę sobie płynnie zoomować obrazek. I właśnie to chciałem wytestować i zobaczyć, jak będzie. Więc to sobie sprawdzimy, jak będzie. Znając życie, coś się pewnie wywali, coś będzie nie do końca funkcjonowało, ale się to okaże i zobaczymy właśnie, jak będzie. Ok. Teoretycznie bateria tutaj jest jeszcze w miarę ok, ale klient zażyczył sobie wymianę. Trochę zabawy było z tym telefonem, bo trafił pod stary adres i to tak naprawdę stary, a stary. Ale koniec końców udało się tą paczkę wczoraj odebrać, więc dzisiaj teoretycznie szybki temat i zobaczymy. Ja już widzę, że obraz jest trochę taki jakby przepalony. Czy ja tu mogę zmienić sobie jakoś I S O w łatwy sposób? Tak. O właśnie. Może tak. Zobaczymy. Wydaje mi się, że ten obrazek jest teraz ciut lepszy. Muflon sześć. Ogólnie można niby podesłać takie Raspberry do mnie, aczkolwiek no i tu niedawno, znaczy niedawno, no jakiś czas temu była wymiana bateria. Kto wie, może się zwyczajnie zużyła. Bo jeżeli ja tu wymieniałem baterię, to było to tak plus minus dwa lata temu, więc kto wie, kto wie, może się skończyła ta bateria. Tu mam już nowy secik, a zaraz pokręcę dalej sobie śrubki, poobserwuję, jak to wygląda i będę się jarał obrazem, albo nie. Mam jeszcze podpiętego starego iPhone'a. W tej mogę, mogę przerzucić ten obraz i zobaczymy, czy No, a iPhone coś nie działa, mimo że powinien obraz być. A nie, dobra, to nie ten obraz. O, tu mamy obrazek z iPhone'a. Więcej się nie da zrobić przybliżenia. A tu mamy obrazek z aparatu. I można sobie sterować. Można, jakby działało. Ja nie wiem, o co biega ten pilot, to jest jakiś kanciaty. On jest na Bluetoothie. To jest tak naprawdę taka rączka do setu vlogowego, czy coś w tym stylu. I to raz działa, raz nie działa. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Jak działa, to fajnie, ale zwykle coś tam mruga i się nic nie dzieje. Super, Sony, nie? Dedykowany pilot, który też jest na Bluetootha, kosztuje, kurczę, majątek, więc ja sobie wymyśliłem, wymyśliłem sobie, że sparuję coś takiego. I byłoby spoko, gdyby to działało. Ale nie działa. Co za gówno. Naprawdę, co za gówno. Czasami pomaga wyciągnięcie, jakby rozłączenie bateryjki, wtedy ta klapka to dociska, jak się wyjmie, to nie dociska. I co? Kolokwialnie rzecz mówiąc, gówno. <laughs> To jest po prostu boskie. Ja nie wiem, jak, jak to funkcjonuje. Teraz L E D przestał, nie wiem, świecić, cokolwiek. Jezu, gówno takie, że jednak po prostu człowiek może wyjść z siebie. Jeszcze ten pilot kosztuje chyba dziewięć stów. Dobrze, go kupiłem parę lat temu, jeszcze przed kryzysem. Ale i tak jest gówniany, bo nie działa tak jak trzeba. Więc po prostu świetnie. Fokus jak łapię. Widzę, że skaczę trochę fokusem, na przykład łapię tutaj fokus, a nie tu. Też super. Niby, że ma ustawione na łapanie fokusa, że tak powiem, w centrum uwagi, to coś tu nie trybi. O, teraz zadziałało. Nie wiem, namyślił się albo przetrawił, nie wiem, to wymaga może jakiejś mocy obliczeniowej, ale to jest Sony, to Sony to wiele rzeczy nie działa prawidłowo.
Musiałbym jeszcze chyba zrezygnować z autofokusa, tylko go blokować i manualnie nim sterować, bo widzę, że on skacze i tak dalej. No i dobra. Powoli sobie będę wyciągał tą bateryjkę. I tak się zastanawiam, czy jeszcze nie skręcić I S O. No dość dużo światła się tu odbija od tej blaszki. I mam wrażenie, że no jest jasno dosyć, chociaż to może tylko takie wrażenie.
Yeah, I know.
W sześć S ja bardzo często, a praktycznie zawsze wykręcam Taptic Engine z tego powodu, że jest go łatwo wyjąć. I teraz można wyciągać,
I don't know how to say this, but
wyciągać gumki.
you know that I'm a girl. We like those fancy things. Money, cars,
Teraz z kolei mam wrażenie, że jest dość ciemno.
rings. Not looking for your love.
Hej Paweł.
Just a little fun.
No nic, potem sobie to pooglądam i zobaczę, jak będzie. Tak, panie Marcinie, widziałem tego maila, tylko czasowo nie dałem rady tego ogarnąć. Będę starał się, no mam nadzieję, że do końca tygodnia, czyli może jutro, uda mi się to ogarnąć. Okej, trochę się zerwało, ale nie jest, no, tak jak myślałem, bateria dwa lata. Kurde, jakby tylko fokusa złapało, to byłoby spoko. O, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, luty. No ma prawo już jakby nie domagać. Czyli się wszystko zgadza. Ja często patrzę też na żywotność baterii, zużycia i tak dalej. To czasami wskazuje jeszcze jakieś rozsądne rzeczy. No ale wiek robi swoje i niestety nie da się tego oszukać. Ogniwa to są rzeczy, które się zużywają.
I've met someone else, and
I tutaj po dwóch latach, no trzeba już to wymienić.
you know that I'm a girl. We like those fancy things. Money, cars, and jewelry. Buy me diamond rings. Not looking for your love. Just a little fun. Love me, leave me, Touch me, please me till the night is done. You know that I'm a girl. We like those fancy things. Money,
Najpierw sprawdzę, jak się zachowuje bateria, zanim ją wkleję.
ring, not looking for your love. Just a little.
Teraz tak, działa? Działa.
Touch me, please me till the night.
Tutaj chyba mam ujęcie z kamery z iPhone'a. W ten, no spoko, niech będzie. Jaki będzie prądzik ładowania? jeden przecinek cztery ampera. Całkiem ok. Telefon tam się jak uruchamia w pewnym momencie, to przestaje ładować i po chwili wraca. jeden przecinek osiem ampera. Dla mnie najbardziej istotne jest to, żeby ten prąd nie skakał. Jak jest stały na poziomie tam ponad jednego ampera do dwóch, to jest, to jest całkiem ok.
Cars and jewelry, buy me diamonds.
Chwilę jeszcze temu dajmy. No, może być. Może być, nie jest źle. To w-, wklejamy baterię, składamy urządzenie powoli. Kto wie, może jeszcze dzisiaj uda mi się to odesłać.
Money.
A jeden Mektom dwa pytał szkolenia. W zasadzie można coś ogarnąć. Dobra, wracam do ujęcia. No i tu mam wrażenie, że właśnie jest za ciemno. Dużo światła się odbija od tego korpusu. Nie wiem, czy teraz jest lepiej, czy teraz jest gorzej. Jeszcze nie opanowałem tego, jak to najlepiej ogarnąć. Włączę sobie światło, bo trochę mało sam widzę. A mam zajechany ten patyczek. W sensie bardzo mocno używany. A i co? Złapię tu fokus? Łapię fokus. To też jest spoko, że nie łapię zupełnie na płaskim, w sensie na równi z blatem, tylko troszkę wyżej. I mogę też pokazać niektóre rzeczy, więc no zobaczymy, jak to się będzie sprawowało, gdzie on będzie łapał ten fokus. Teraz mam wrażenie, że kijka zaczyna łapać, albo A jeszcze do końca tego nie wyczaiłem. Dlatego też taki live'ik sobie odpaliłem, żeby zobaczyć, bo jakieś takie testy, powiedzmy, offline, ach, to jakoś tak nie mam weny do tego, a tak mogę coś tutaj zrobić pożytecznego, nawet dwie rzeczy albo i trzy, bo coś naprawię, coś sprawdzę, komuś coś odpowiem. Szuwaks, baterii w ósemce nie trzeba programować. Zobaczymy, jak się odklei, bo czasami z tym jest problem. Zauważyłem, że jak się szybko tak pociągnie, to jest ok, odkleja się całkiem spoko. Dobra, to mamy. Teraz by trzeba było zobaczyć wyświetlacz, odkleić stare wklejki, bo też zostały tutaj przynajmniej kawałki. Kurczę, zawsze to się wszystko klei do rąk. To jest w miarę ok. No właśnie, jeszcze tu pewnie nie złapię fokusa, jeżeli nawet, to i tak nic nie będzie widać. O, gubi się. No tutaj siateczki nie pokażę z takiej odległości, to by trzeba się przerzucić na mikroskop i zobaczymy, czy mikroskop zadziała. No jakby był włączony, to by zadziałał. Teraz będzie, czy nie będzie? Halo? Okej, jest. A tu znowu problemy, bo fokusa nie mam ustawionego. Ciekawe, czy ten pilot zadziała, bo mam jeszcze taki analogowy. O, spoczko tu działa. Tu można sobie zrobić szybko fokus. Cyfrowy się załączył, więc zrobiłem w zasadzie nie fokus, a crop. E, siateczka nie jest taka zła, tylko troszeczkę ją e, przeczyszczę. Oczywiście aparat zmieniony, to się wszystko rozjechało. O, teraz powinno być całkiem ok, jeżeli chodzi o widoczność. Ale ogólnie jest spoko z siateczką. Przeczyszczę troszkę ranty ekranu i można to składać.
Ok, jeszcze sam korpus też wypadałoby troszkę przeczyścić. Bardzo ciekawe odgłosy. Ok. iPack Games czy Alpac Games. A jaki zasilacz miałeś? Odpinam baterię, bo była podłączona. To tak na wszelki wypadek, jak będę za chwilę wkładał ekran, podłączał ekran, żeby sobie nie spalić backlightu. No i te, te wklejki to jest masakra. One zawsze się układają jakoś przedziwnie albo nie tak do końca fajnie, jakbym sobie tego życzył. No ale powiedzmy, że nie jest źle. Do nowszych modeli wklejki są trochę lepsze, nawet dużo lepsze. Raz, że są grubsze, dwa, że są z taką folią sztywną i to lepiej się układa. Zobaczymy, jak się teraz odlepi, odklei, bo to też czasami bywa problem. A, powiedzmy, że się odkleiło całkiem ok. Bateria odłączona. To powoli to skręcamy. O właśnie, i to mnie ciekawi, jak będzie z kręceniem śrubek. Nie przyjrzałem się do końca, jak go rozkręcałem. Gdzie będzie łapał fokus. No zobaczymy. Zaraz się przekonam, jak to będzie.
W pewien sposób zależało mi, żeby takie duperele pokazywać, a przynajmniej zwracać na to uwagę, ale widzę, że właśnie się autofokus ustawia nie do końca w tym miejscu, co trzeba. Na przykład jak tak ustawię, to ekran potrafił złapać. Chociaż, no nic, zobaczymy. Będę musiał pokombinować z fokusem, w sumie to z autofokusem, czego, czego blokować jakoś na poziomie biurka, czy jednak dać mu trochę swobody i obserwować, co tu się będzie działo, bo denerwuje mnie taki efekt, że mi rękę łapie. No mało kogo obchodzą pewnie moje włosy na ręce albo coś w tym stylu. No właśnie. Jest trochę upierdliwe. A możecie mi potem napisać, co, co wy na ten temat myślicie. Kurczę, ja się tak dziwiłem, co mi tak szumi komputer, a ja mam ustawiony szybki profil wentylatorów. Jak włączam stream, to żeby chłodzenie było bardziej, powiedzmy, wydajne, to się załącza drobny wicher. No i właśnie to ten wicher powoduje, że tutaj jest całkiem spory szum. I jest. I co, co włączy się? Włącza się. Nie będę pokazywał, co tam jest, bo coś tam jest, ale powiedzmy włącza się, ładuje. W sensie jakieś tam prywatne rzeczy na ekranie, na tapecie. To nie chcę tutaj za bardzo nic pokazywać, ale ogólnie działa. Możecie mi w komentarzach napisać, co sądzicie na temat tego jakby setupu. Ok, jest kod blokady. Ja sobie to na razie wyłączę. Poładuję i zobaczę, jak to się będzie zachowywało. Nic, to był szybki live'ik, wymiana baterii plus jakieś tam pierdoły. Dzięki, trzymajcie się, do następnego razu. A w komentarzach mi napiszcie, jak waszym zdaniem się to układa i czy to ma sens, co poprawić, a co nie. Do zobaczenia.
Motherfucker.